Überweist. Im Mann war die Überweisung des Mannes komisch vorgekommen. Die Banker stoppten den Geldtransfer, sodass dem Rentner kein finanzieller Schaden entstand. Die Betrüger hatten dem Mann erzählt, er habe bei einem Gewinnspiel gewonnen. Vorab müsse er aber eine Gebühr bezahlen, damit der Gewinn auch ausbezahlt werden kann.
Antenne Bayern, die gute Nachricht aus
Freude am Fahren, BMW. Freude am Sparen.
Za 400 metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
Zobaczcie, co tam się dzieje. Ile bałwanów niemieckich. Myśmy sobie dzisiaj, trochę mi kamera drży, bo mamy beze mnie. Nie wiem, kto to jest, nie znam go. Tu pani jedzie, uważaj, odsuń się. Może być czołówa. <laughs> Centralnie kamerą w nią. Patrzcie, ile tam bałwanów stawiają, jak się dzieciaki bawią. W końcu doczekali się śniegu. Śniegu, śniega. Jest pięknie, a my idziemy po trzeciego króla i depczemy do stajenki. Dobra, doszliśmy do Bahnhofu, zobaczcie, jak śnieg sypie, nie? Jesteśmy cali moksi. Wziąłem trzeciemu królowi kije, zobaczcie, jak fajnie je przymocowałem do moich kij taśmą klejącą. Ale jest pomysł, trochę się kijowo szły, bo za mocno odbijały. Ale zaraz przyjdzie, to ja sobie weźmie i mogę swobodnie iść dalej. Zrobiliśmy już fajnych parę kilometrów. <clears throat> Pokażę wam, jak to wygląda tu z tej strony. Idziemy w tamtym kierunku, czyli jeszcze daleko, daleko. Tu takie dworcowe, by można powiedzieć, getto. Nieraz tu ktoś butelką w łeb dostał. Zobaczcie, jak tu pięknie. Kotek, pilnuj tam tych kij, żeby ktoś na ryby nie wziął. <clears throat> Pokażę wam, jak to tu wygląda. O, teraz może będzie bardziej widać efektywnie, jak tu sypie. Tam dalej bałwany kręcą. To jest pięknie. Tu jest ta rzeczka, gdzie wam pokazywałem ostatnio. O, tam są kaczuchy, zobaczcie, jak się gonią. Tam, gdzie wam pokazywałem ostatnio. Kurde, tam walka jest. A wiecie dlaczego? Zobaczcie. Ludzie już ich nie karmią. Tu jest szyld, że od miasta, że za karmienie tych kaczuszek dostajecie 5000 euro grzywny. Jest to delikatnie niebezpieczeństwo dla osób podróżujących tutaj rowerami, jakimiś tam Innymi sprzętami, bo te kaczki wychodzą na drogę i są wtedy narażone na niebezpieczeństwo. Do zara. Dobra. Pogoda jest, musimy iść w kierunku chaty zara, ale kilometry konkretne zrobione. Już jest nas trójka i tak już żeśmy przekroczyli liczbę. Liczbę, cyfrę, nie można się na dzień dzisiejszy w tylu ludzi spotykać. Robimy rundę. Tam, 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 o daleko. I śmigamy tam w kierunku miasta. I się jeszcze staram, nagrywam, ale jest dobry nowy sprzęcik zakupiony, zobaczycie zresztą za niedługo. Także nie, może jeszcze po drodze coś nagram. Trzeba iść, bo jeden z króli nogi już ma przemoknięte, ale na drugi rejs. Słyszysz? Kotek. Halo. Kacper. Słyszysz? Ej, Baltazar. Na ten, <clears throat> na drugi szot ubierasz te narciarskie spodnie, rozumiesz? Nie będą przemakały na pewno. To jakie to buty są? Lasocki, kurwa, nie żyjesz! Także następny dystans zaliczony. Jesteśmy na Flutmulde. Zobaczcie. Tyły Altdorfu i wracamy teraz z powrotem na miasto. W kierunku miasta. Tu macie. Naturnaue Bahnhof in der Flutmulde. Jest dokument, jest. Depczemy z powrotem. I nawet przy takich warunkach atmosferycznych robi się, uwierzcie, kilometry. Przed nami, proszę Państwa, śnieg się zdenerwował. Flutmulda, Flutmulde, Landshut. Każdy wie, o co chodzi. Zrobiłem dzisiaj z trzema, w sumie trzech króli zrobiło konkretny dystans. Lecimy! Pomyślałem, że na nartach jeździsz, <laughs> kurwa, miałem zdjęcie robić. Zobaczcie, jakie bałwany. Nie te dwa z przodu. Te tu, zobaczcie, jakie bałwany porobione. Zobaczcie, tu na Bawarii ludzie nie siedzą w chacie, nie grzeją stópek przy kominku, tylko się grzeją. Grzeją się, bo ruch to zdrowie, pamiętajcie. Obojętnie, co byście nie zrobili w tym życiu. Obojętnie, jakbyście się nie zajeżdżali, się nie pielęgnowali. Jak nie włączycie ruchu, to jesteście w czarnej, że tak powiem brzydko, przysłowiowej dupie.